Głodówka, post. Świadoma rezygnacja ze spożywania każdego rodzaju pokarmów lub ich znaczne ograniczenie. Stosowana z powodu chęci osiągnięcia mniejszej masy ciała, oczyszczenia organizmu oraz w celu poprawy samopoczucia. Poza aspektem religijnym, etycznym, duchowym post może mieć również charakter zdrowotny. Powstrzymywanie się od spożywania pokarmów jako metoda leczenia jest znana od stuleci. Głodówki stosowane były w medycynie chińskiej, tybetańskiej, perskiej, babilońskiej, arabskiej, żydowskiej, greckiej i rzymskiej. Hipokrates nic nie podawał choremu do ust, dopóki nie pojawiały się pierwsze symptomy poprawy zdrowia. Odmiany głodówki. Post zupełny, tylko woda. Post niezupełny, soki, inne napoje. Post o chlebie i wodzie. Post krótkotrwały, od 1 do 3, 7-dniowy. Post długotrwały, od 1 do 6 tygodniowy. Wspólną cechą głodówek jest niedostateczne odżywianie zewnętrzne. Węglowodany, białka i tłuszcze utrzymują stabilność wszystkich procesów komórkowych człowieka, dlatego niedobór lub brak tych substancji powoduje zaburzenia w prawidłowym funkcjonowaniu organizmu. Wraz z podjętą głodówką, w związku z koniecznością stałego dopływu energii do tkanek oraz niedoborem glukozy w organizmie rozpoczyna się cykl procesów mających na celu wykorzystanie innych substancji, które mogą służyć jako materiał energetyczny. Zalicza się do nich zapas glikogenu w wątrobie i mięśniach, aminokwasy, głównie alanina, niewielkie zapasy fruktozy oraz galaktozy, które są przekształcane w glukozę. Insulina i glukagon odpowiadają za regulację glikemii. Wzrost stężenia insuliny po posiłku oddziałuje na wątrobę, stymulując syntezę glikogenu przy jednoczesnym hamowaniu procesu glukoneogenezy, prowadząc do obniżenia stężenia glukozy w surowicy krwi. Podczas głodówki stężenie insuliny spada i nasila działanie glukagonu, który wpływa na wątrobę i stymuluje procesy glikogenolizy, lipolizy oraz glukoneogenezy. Glikogenoliza, przemiana glikogenu w glukozę, jest pierwszym etapem, który dostarcza źródła energii podczas głodówki. Potwierdzono, że w pierwszej dobie głodówki dochodzi do całkowitego wyczerpania zapasu glikogenu, dlatego po tym czasie energia dostarczana jest z przemian tłuszczów i białek. W procesie lipolizy, w wyniku której powstają wolne kwasy tłuszczowe, tworzą się ciała ketonowe, ketony, które są zastępczą formą energii dla wszystkich tkanek. Ciała ketonowe, aceton, kwas acetooctowy i B-hydroksymasłowy, powodują wiele zaburzeń w organizmie. Podczas głodówki dostęp glukozy jest ograniczony dla tkanek mięśniowych, a wzmożony dla układu nerwowego. Po wyczerpaniu jej wszystkich zapasów głównymi substancjami odżywczymi dla wszystkich tkanek stają się ketony. Wzrost stężenia ciał ketonowych w organizmie powoduje kwasicę ketonową. Niedostarczanie pożywienia rozpoczyna proces glukoneogenezy, czyli tworzenia glukozy z przekształconych substancji niecukrowych, aminokwasy pochodzące ze zwiększonego katabolizmu białek strukturalnych. Redukcja masy mięśniowej dotyczy zarówno mięśni szkieletowych, serca, jak i mięśni gładkich, które budują struktury wszystkich narządów, dlatego objawy głodówki dotyczą wszystkich układów ciała człowieka. Mechanizmy regulacji glikemii w czasie głodówki są nastawione na jak najefektywniejsze wykorzystanie zgromadzonych przez organizm zasobów i unormowanie stężenia glukozy we krwi. Procesy te opierają się na pierwszorzędowej ochronie narządów najważniejszych, takich jak mózg oraz serce, których uszkodzenie może doprowadzić do poważnych zaburzeń, a nawet do śmierci.